Siema ludziska, witamy Was na naszym przenudnym kanale, na nieciekawych filmach i te wszystkie naj, naj, nie, nie i tak dalej, i tak dalej. E, dzisiaj tak, ja będę grał spawacza, e, Basia zagra e, kobietę.
No.
Sorry, mamy niski budżet.
O.
Jaki budżet, taka kobieta? <laughs>
Zna się Brad Pitt.
Jaki Brad Pitt, taka Angelina Jolie. <laughs> Dzisiaj będziemy spawać.
Bardzo śmieszne.
Będziemy naprawiać, nic nie będziemy naprawiać. Pokażemy przykładowo, e, jak się powinno prawidłowo spawać, na przykład wstawiać wstawki w progach. Asystentka, proszę iść pokazać blaszki, jak wyglądają. Idź, przejdź się.
Ale fucha.
<laughs> Fucha.
Przepraszam. Aha, ale z góry Was przepraszam, bo mam e, potworną chrypę, tak że będę skrzeczeć jak wrona.
I ręce jej się trzęsą od przepicia.
<laughs> Jak to po Sylwestrze. Dobra.
Nie, a tak serio to ona bierze Basia bardzo silne tabletki po przeszczepie serca i dlatego jej się ręce trzęsą.
Dobra, ale to już nie, nie ten temat. Okej. Więc co? Mamy blaszki, tak?
I te blaszki jak będziemy spawać? Do czoła?
Nie do czoła.
A dlaczego?
E, mi się wydaje, że jeśli zrobimy to właśnie tak, jak większość pewnie ludzi robi, to... Yy...
Czekaj, ja sobie wezmę jakiegoś długopisa.
Aha, to dobra, weź.
O, a ty pokaż, patrz. Jeżeli byśmy zespawali do czoła te blaszki, to, to niektórzy robią tak, że zostawiają pomiędzy tymi blaszkami przykładowo tam milimetr i robią punktami, spawają.
Dokładnie. To. Mhm.
Nie jest to dobrze, bo pomiędzy będzie nam się woda dostawać. Jeżeli nie od tej strony, bo od tej strony będziemy mieli potem zaspawane, zaszpachlowane to, położony grunt yy, i położone tam lakiery, farby i tak dalej, i tak dalej. Ale od drugiej strony wtedy,
No tak. No tak, bo tutaj y, jeśli zespawasz punktowo, no to okej, tu będzie spaw, ale tu będzie przerwa, tak? I tutaj będzie wciekać woda.
dokładnie, dokładnie, tylko z tym, że od drugiej strony i wtedy będzie podchodziła, pomimo że tu będzie jakiś wosk w progu czy cokolwiek i tu będzie przykładowo, tam będzie wchodziła woda, no i szpachtel nam odpadnie i potem właśnie mamy po naprawach po jakimś czasie purchle się robią, bąble, to wszystko odpada i to jest do dupy.
Aha. Mhm.
Takie spawanie. Ale my zaspawamy to inaczej. My zaspawamy to z nakładką, zakładką, tak. Ale nie zaspawamy tego od tak sobie jedną blachę na drugą, bo wtedy byśmy mieli tutaj schodek.
Aha, no tak.
A jakby był schodek, to trzeba, zobaczcie, ile tu trzeba szpachli położyć wtedy.
Mhm.
Bardzo dużo, bo odtąd dotąd trzeba całość szpachlować, żeby w miarę wyrównać. I to też jest do dupy, ponieważ z drugiej strony, jak za, tu zaspawamy to, to tutaj tak czy owak nam będzie woda podchodziła. Choćbyście dali jakiś tam, nie wiem, szpreju w cynku, w sprayu, czy coś tam, coś tam innego. Czy miedzianej jakiegoś pasty, czy coś tam, coś tam, co się tam daje, e, sprayu jakiegoś. To nie zda takiego egzaminu.
jak to, co ja Wam chcę pokazać.
No dobra, ale to pewnie będziesz robił jakąś, jakimś, nie wiem, y, urządzeniem specjalnym?
Tak, mamy dwa urządzenia.
No.
Specjalne.
Przygotowałeś się.
Mamy tak. Takie urządzenie. To jest dziurkacz i taki do zaginania rantów. To jest urządzenie typu Bida Edition. To się po prostu robi tak. I się zagina.
Mhm.
Tu mocno trzeba bardzo ścisnąć. Aaa! To jest naprawdę Bida Edition i tak, wyobraźcie sobie tak półtorej metra jechać.
Aha.
Widzicie, to robi się wtedy, tak, robi się schodek tutaj, ale my mamy urządzenie dla bogatych.
Aha, robi się schodek. Mhm.
Wiecie. Jest to troszkę droższe, także no nie jest to za bardzo do użytku e, prywatnego. To jest takie coś, to samo co to, takie same funkcje ma, tylko pneumatyczne i działa paluszkiem.
Mm.
Także się człowiek nie namęczy. Także my sobie to tak zagniemy.
Mhm. I tak idziesz do końca.
Tak, zobaczcie, jak to szybko idzie. Moment. Taki rancik mamy. I teraz w ten rancik przyjdzie nam druga blacha.
Faktycznie to zachodzi bardzo ładnie na siebie.
Tak, to zachodzi bardzo ładnie na siebie i zobaczcie, mamy prostą powierzchnię tutaj.
Mhm.
Zobacz, jak tutaj mało szpachli trzeba będzie położyć wtedy.
Mhm.
Ale to tak czy owak nam nie załatwia sprawy, bo jeżeli my damy tutaj punktowo, pospawamy, to tak czy owak nam będzie się woda dostawała tutaj i tutaj. A my dzisiaj zastosujemy tak zwane lutospawanie. Chociaż to powiem Wam, że to jest mój wymysł przed chwilą, sobie wymyśliłem lutospawanie, bo jak zwał, tak zwał, nie wiem. Chociaż powiem Wam, że no, po tych moich mądrościach czasem oglądam te filmy i mówię, co ja tam pierdolę, no. No ale nieważne. Lutospawanie. Czyli mam tutaj taką specjalną pastę. To jest pasta firmy Förch, tak się czyta to prawidłowo po niemiecku. E, symbol L dwieście osiem. Förch, a chyba w Bawarii przeczytaliby Förch, albo coś takiego, nie wiem. Ja jestem w Berlinie, to się czyta Förch. I teraz tak, tą pastę, to jest, ona ma, to jest pasta, która się pod wpływem temperatury topi i zgrzewa dodatkowo jeszcze nam materiał. I ona jest teraz taka złota, a potem będzie taka srebrna, jak cyna. Dosłownie i ma konsystencję cyny i właściwości cyny. Dodatkowo nam metal zgrzewa i dodatkowo nam chroni, izoluje przed wodą. Dajemy sobie takiej pasty dosłownie troszeczkę tylko na końcóweczki,
Aha, nie dajemy za dużo, bo będzie się kopcić, tak?
bo będzie się kopcić, będzie wypływać. Brawo ty.
Aha, okej.
Dosłownie na, ja sobie to tak robię. Patyczkiem nakładam naprawdę troszeczkę, tylko zobaczcie, końcówkę samą. To chodzi o to, żeby nam zabezpieczyć przed tym, żeby nam się woda nie dostawała z drugiej strony.
Mhm.
Dosłownie. Sama końcówka. I teraz na to nam, weź proszę te obcęgi. I zobacz, to dajemy sobie tak, weź ściśnij tu, dasz radę? Na samym końcu. O, dobra, no ściskaj, mocno. O, brawo ty.
Okej.
I z drugiej strony to samo, czekaj. O.
Już. Czekaj, jak żebyś miał pole.
No i brawo. I ściskamy. Dasz radę? To, bo to mocno jest.
Czekaj, wiem, wiem, że trzeba siły. Okej.
O, brawo. No. I tak sobie to po prostu. O. I teraz zobaczcie, tutaj zostawione zostało dwa milimetry rowek dosłownie na nasz spaw. I teraz sobie to zaspawamy. Włączysz proszę tą spawareczkę. Dzisiaj będziemy to migiem spawać, nie żadnymi tigami ani elektrodową. I gaz proszę tam odkręcić jeszcze. Gaz, zwykły gaz. E, tak, pulsów nie ustawiamy, bo to jest normalny e, metal, to nie jest jakiś aluminium. Ampery idą na minimum, tutaj mamy około trzydziestu pięciu do czterdziestu amperów, to jest tak samo posuw drutu. Najmniejszy posuw drutu jaki jest, troszkę więcej e, prądu. Nie za dużo, bo przepalimy naszą blachę. Wiadomo, blacha samochodowa nie jest grubą blachą. zero przecinek osiem, jeden milimetr to już tam, oj, rzadko. zero przecinek siedem często się zdarza grubość blachy. Także na jakieś e, dwadzieścia trzy wolty ustawiamy sobie tutaj e, na woltach, nie dwadzieścia trzy. Migiem spawamy. I chodzi o to, żeby tak, nie dużo drutu dać, bo każda spawarka jest inna. Nie dużo drutu, a dużo prądu. Chcesz spawać, czy ja mam spawać?
Nie, no to to zrobisz lepiej.
Dostałem na święta od świętego Mikołaja rękawice czerwone do spawania.
Widzisz, jaki dobry Mikołaj? Chyba grzeczny byłeś.
Tak. Maska założona. I teraz tak. Próbny spaw zawsze na jakiejś blaszce dziwnej. Dobrze jest. Może być. I jedziemy sobie z dwa, trzy punkciki. Odwrotnie to zrobiłem, bo to ma być tak. Zobaczcie, jak to się smarka, jak to się pali, kopci. No niestety, to ma taki minus. No ale to jest akurat nieważne. Niech się kopci, niech się smoli, niech się smarka.
I teraz zobaczcie, zrobiliśmy trzy punkty na, na spawarce. Zespawaliśmy tylko trzy punkty, a teoretycznie zaspawaliśmy całą długość. Przeszlifujemy sobie to. I teraz zobaczcie, mamy tak. Trzy punkciki zaspawane. Malutki rowek nam został po to, żeby tutaj szpachtel położyć. Zobaczcie, jakie to jest wszystko ładnie proste. Jedna linia. A z drugiej strony pięknie zabezpieczone, aby nam się woda nie dostawała. Zatopione. I teraz jeżeli od wewnątrz na to przyjdzie wosk, zostanie wstrzyknięty, to nie ma prawa rdzewieć przez następne dwadzieścia lat. Szczelnie wypełnione cyną. Zapieczone. I teraz tak, nie dość, że mamy w trzech punktach zaspawane, to resztę jeszcze po całości mamy przelutowaną.
Mm. No i gitara.
I gitara, nie? I jak widziałeś, wcale to nie było takie trudne zaspawanie tego i to jest naprawdę bardzo szybko, bardzo tanio, bo ta pasta, ona wcale nie jest taka droga, ale tego naprawdę zużywamy bardzo, bardzo mało. I to jest wytrzymałe. Wyłącz, Basia, już tą spawarkę, że jej nie potrzebujemy. I gaz tam weź zakręć. Super robota, dziękuję. Asystentka się spisała dzisiaj.
Mam potencjał, nie?
Tak, kariera przed tobą stoi otworem. Następnym razem będzie spawała ona. Serio. Też spawa, tylko się wstydzi.
Poważnie.
Spawa, spawa.
To nie jest takie trudne.
Wcale nie jest trudne. Eee, masz jakieś pytania? To pisz w komentarzach. Daj łapę w górę, jak Ci się podobało. Eee, coś tam jeszcze ciekawego powiemy? Nie, bo nam się nie chce. Na szybkiego film nakręcony.
Nie, dobra, nie przygotowaliśmy się, także wiecie.
W ogóle spontan totalny. Chciałem pokazać po prostu, bo ostatnio przyjechał do mnie facet i miał, e, próg miał przerdzewiały i mówi, czemu rdzewieje? Ja mówię, bo jesteś winnym tego, że ten próg rdzewieje. Bo wiecie co?
Ludzie są popieprzeni, naprawdę.
Nie wyrażaj się. Poważnie ludzie nas oglądają.
Nieważne, bo, bo to jest tak. E, kiedyś za dawnych czasów, bardzo dawnych czasów, bo ja jestem jeszcze z tych bardzo, bardzo dawnych czasów. E, dla przykładu wam powiem, że na przykład mam na drugie imię Edward i
No właśnie. I powiedz mi, bo ja się tak zastanawiam, dlaczego dali ci tak na drugie imię?
ja przypuszczam, chociaż mama się wcale tego przyznać nie chce, że to po Edwardu, Edwardzie Gierku, bo się urodziłem w czasach świetności Gierka, ale <laughs> nieważne, nie wnikajmy w to.
Słuchaj, ja mam moje imię dlatego, bo mój ojciec bardzo lubił em, trylogię i oczywiście po obejrzeniu pana Wołodyjowskiego Baśka była po prostu no, najlepsza.
Albo na cześć górników. Barbórka.
Albo druga wersja, no może i tak, bo mój, mój brat się urodził czwartego grudnia, więc stwierdzili, że będziemy obchodzić razem.
No. Imprezę.
Oj,
Dokładnie. Eee, słuchajcie, o czym to w ogóle mówiliśmy? A, o spawaniu.
nie wiem.
Coś tam było, aha, o to, że po prostu ludzie sobie sami są winni, że samochody rdzewieją w większości przypadków. Słuchajcie, nie znam nikogo, kto by do mnie przyszedł i powiedział, ty słuchaj, ja sobie konserwuję samochód co rok. Nie ma czegoś takiego. Ludzie, co parę lat kupujecie samochód, a niektórzy mają dwadzieścia lat samochód, patrzy na progi, progi zardzewiają, mówi dziadowskie auto, auto rdzewieje. A ja się go pytam, a kiedy konserwowałeś auto? A to trzeba?
A, a przepraszam, że tak zapytam, a kiedy ty konserwowałeś swoje auto?
Słuchajcie, ja progi wymieniłem.
<laughs> No właśnie. <laughs> Oj, sorry.
Ja nie, ja nie konserwuję, ja wymieniam. <laughs> Ludzie sami sobie winni są. Naprawdę, ja też. Samochód, każdy samochód, i to dosłownie nieważne jaki samochód, ma do tego specjalne dziury. Zatkane są takimi koreczkami gumowymi zazwyczaj i w te dziury się wstrzykuje wosk. Co jakiś czas. Kiedyś, wiecie, w książkach instrukcja obsługi samochodu było nawet to wyrysowane w tych starszych, było pokazane, jakich produktów się używa i tak dalej, i tak dalej. Tego się te, teraz nie robi. Chociaż samochody do tego mają otwory. Także ludzie, płyn do konserwacji kosztuje parę groszy, naprawdę, parę złotych, a naprawa progów kosztuje majątek.
Naprawa auta. <laughs>
Mhm. Także weźcie, idźcie sobie, kupcie, aż ja pokażę wam, jak to wygląda mniej więcej.
Pokażę, na pewno.
Żona uciekła po pauzie. Zobaczcie, to jest na przykład środek do konserwacji profili zamkniętych karoserii. To jest właśnie to, o czym mówię. Gdyby, to już nie chodzi o tą firmę Bol czy nie Bol, jaki to on by nie był. To nie chodzi o to, bo to wosk jest woskiem. Do tego na przykład jest taki specjalny pistolet, jeżeli ktoś ma kompresor, długi wężyk i to wszędzie w próg, wszędzie się i się wściska. Tutaj jest po prostu taka dysza, która to rozpryskuje, wszędzie dochodzi. Jeżeli ktoś nie ma kompresora, to takie coś można sobie, obojętnie jaki środek, Kupić w sprayu normalnie i na sprayu jest założony taki wężyk. I to można po prostu sobie samemu zakonserwować. Naprawdę nie kosztuje dużo. Człowiek powinien sobie sam, każdy właściciel samochodu, coś takiego robić sam. I by nie było tyle zardzewiałych progów, błotników, karoserii i tak dalej. Powiem Wam tak, w dziewięćdziesiąt procent starszych Volkswagenów, Polo, Lupo, Golfy, praktycznie wszystkie. Jak jest błotnik, końcówka błotnika, tam się zbiera, na końcówce błotnika macie tyle błota. Tam się zbiera błoto. Tego nikt nie czyści. Raz za jakiś czas powinno być nadkole wyciągnięte, myjką ciśnieniową wymyte wszystko i tam tak samo taki wosk wciśnięty. Jeżeli nie, błotnik zgnije. Do tego jeszcze próg zgnije i cała ta ćwiartka wtedy jest do roboty. Kosztuje dużo pieniędzy. A dzięki zabezpieczeniu antykorozyjnemu to jest dosłownie dziesięć minut pracy na takim progu, nawet nie, zaoszczędzacie kupę pieniędzy. Także o tym była dzisiaj ta bajka. Kończę, żeby nie przedłużać, żebyście mi tutaj nie zasnęli, bo ja tak jak powiedziałem, że to jest nudny film. Tutaj nic ciekawego się nie dzieje. Mam nadzieję, że się nastawiliście od razu na to, że nie będzie ciekawe, to przynajmniej się nie rozczarowaliście. A ode mnie i od mojej żony to wszystko.
Poczekaj, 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 nie kończ beze mnie.
O, chodź, chodź, chodź.
Jak w życiu.
Jak w życiu, nie? Ja często kończę bez niej, ona mówi.
Dobra, to <laughs>
<laughs>
Ty głupi jest.
No. Dobra. Chcesz coś powiedzieć jeszcze? O progach?
O progach?
No.
No nie, ale chciałabym ci dziś... No nie, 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 dobra, nie, nic nie będę mówić. Kiedy nie powiem o progach.
No to cześć.
To trzymajcie się.
Hej.
No to...
No to cześć.
<laughs> Idziemy grać w pokera.
Idziemy grać w pokera. Masz pieniądze?
A ty masz?
No. Cholera, mam wspólną kasę, to przed... Idź wyłącz kamerę, bo się nagrywa.
No dobra. Dobra.
Hej.
Hej.